Dobra, kurwa, no co? Nie no, kurwa, nie przesadzajmy, no. Ja pierdolę, no. To, że ostatnio odszedłem na stronę, ze strony Bastionu, nie znaczy, znaczy w sumie tak, dobra, okej, inaczej. Prawda jest taka, że byłem ostatnim bastionem w tej ekipie, który mówiącym, że to kurwa to co odpierdalamy jest dramatem, nie możemy odchodzić ze strony męskiej, ale...
Nie, ja jestem.
Ostatni, osta... Poczekaj, grubasi pierdolony, drwalem zapchaj mordę, jak mówię, kurwo.
Aha. Be... Co, dobra, wypierdalaj, kurwa, z mojego streama, jak masz tak do mnie mówić, kurwa. Do Anetki se tak powiedz, kurwa, kondonie jebany.
<laughs>
A nie, kurwa, tutaj do mnie pyskujesz. Kurwa, liścia dostaniesz się, zawiniesz, się skończy.
Ja przepraszam, kurwa.
No. To jest, kurwa, sto procent testosteronu mężczyzny, kurwa. Chcę herbatkę, mam herbatkę, a nie, kurwa, torebeczkę trzymam. Mnie tu nie wkurwiać, proszę.
Kurwa, co tu się dzieje?
Dobra, Drakul, ty, kurwa, nie zwracaj na siebie uwagi.
<laughs> Dzisiaj, dzisiaj.